Witajcie w kolejnym, już 65. odcinku Nie widzę przeszkód, na który zaprasza Adam Jamróz. Dzisiaj opowiem Wam kilka słów o jesieni, a raczej o widzeniu jej w moich barwach. I tak też zatytułowałem dzisiejszy odcinek Moje barwy jesieni. Opowiem Wam, co dla mnie, jako dla osoby, która nie widzi przeszkód, jest charakterystycznego w tej porze roku. Oczywiście, wiele cech zgadza się z tymi, które widzą wszystkie osoby, czyli coraz mniej słońca, krótkie i deszczowe dni, mgliste poranki, spadające liście, no i ta jesienna handra, która ze względu na pogodę dopada, myślę, większość z nas. Ale też opowiem Wam o roli wiatru, który osobom z dysfunkcją wzroku, posługującym się głównie zmysłem słuchu, potrafi napsuć niemało krwi podczas przemieszczania się po mieście. Dlaczego? Posłuchajcie. Zacznę może od tych standardowych rzeczy, o których już wspomniałem, czyli krótkich deszczowych dni czy spadających liści. Kiedy byłem jeszcze małym chłopcem, a nawet i nastolatkiem, miałem poczucie światła. Odróżniałem, kiedy jest ciemno, a kiedy jasno. Kiedy światło się świeci, a kiedy nie. Pamiętam, że właśnie jesienną porą, kiedy te dni się skracały i było coraz szybciej ciemno, to oddziaływało to tak trochę przygnębiająco. Wiadomo, każdy z nas uwielbia słońce i w te jesienno-zimowe dni tego słońca nam brakuje. Dzisiaj mogę powiedzieć, że dla mnie teraz, jeżeli chodzi o widzenie, nie ma dni i nocy. Jest po prostu noc polarna. Kiedyś nawet pamiętam, za czasów liceum było częściowe zaćmienie słońca. I dużo ludzi chciało pójść, zobaczyć, wybierało sobie odpowiednie miejsce do dobrego widoku. No, a ja na to odpowiedziałem: ha, a ja tego robić nie muszę, bo przecież zaćmienie słońca mam codziennie i mogę je na swój sposób podziwiać. Ale już tak na serio, wracając do tych jesiennych barw. Parę tygodni temu ktoś zapytał mnie, jak sobie radzę bez tego światła, skoro wszystkim jest tak trudno w te jesienno-zimowe dni. A ja przecież tego światła w ogóle nie widzę. I prawdę mówiąc, wcześniej nigdy się nad tym nie zastanawiałem. I też chyba przyzwyczaiłem się do tego. Nie przeszkadza mi ten brak światła.
Samo to, że przyjadę do domu, poczuję ciepło z palącego się kominka, a i przecież bywają takie dni, że słońce szerzej się do nas uśmiechnie i jakoś mija dzień za dniem. No a potem przychodzi wiosna, lato. Czuję się już więcej tych promieni słonecznych na twarzy, dlatego nie trzeba ich widzieć, żeby się nimi delektować. Tak więc brak światła nie przeszkadza mi na tyle, żebym miał się jakoś nad tym zastanawiać. Po prostu brakuje, to brakuje. Ale najważniejsze to, jak to może górnolotnie zabrzmi, niektórzy mówią, mieć światło w sobie i pogodę ducha. I może być trochę łatwiej. Wspomniałem też na początku o spadających liściach, które zwłaszcza po opadach deszczu są mokre i śliskie. Mówiłem wam o bogatej liście niespodzianek podczas poruszania się w przestrzeni miejskiej. Przypomnę tylko, że należą do nich m.in. hulajnogi, zaparkowane samochody, slalom z małych słupków w niedużej odległości od siebie, czy też dziurawe chodniki. Ale właśnie te mokre, śliskie liście też można do nich zaliczyć. W końcu nie tylko osoba z dysfunkcją wzroku może zaliczyć na nich poślizg. Mogą też one stanowić problem dla osób starszych, dla ludzi przemieszczających się o kulach czy na wózku. Fakt faktem, już nieraz na swojej drodze spotkałem osoby sprzątające liście z drogi. Więc to nie jest tak, że te drogi są zaniedbane i sterty liści leżą na środku. Być może gdzieś takie przypadki się zdarzają, ale na swojej drodze nie spotkałem, a jeżeli już coś było, no to tak można powiedzieć symbolicznie, żebym poczuł, że przecież jest jesień, więc czemu się mam dziwić, że jest na drodze tyle liści. No i na koniec, mówiąc o tych jesiennych barwach, zatrzymam się przy kwestii wiatru. Osoby z dysfunkcją wzroku, jak wiecie, posługują się innymi zmysłami, głównie słuchem, kiedy przemieszczają się po mieście. W końcu jakoś muszą sobie poradzić, kiedy można przejść przez ulicę, czy znajdują się nieopodal jakiegoś budynku lub przystanku tramwajowego albo autobusowego. I te dźwięki otoczenia to dla nich, można powiedzieć, taki drogowskaz, którym się posługują.
Silny wiatr, który wieje, zagłusza te dźwięki, ponieważ, jak wiemy, wieje on bardzo mocno po uszach. I nie mówię tutaj o jakichś małych symbolicznych podmuszkach, tylko o silnym wietrze. Nieraz miałem taką sytuację, że stojąc przy przejściu dla pieszych, chcąc już przejść przez ulicę, dostałem silny podmuch wiatru w uszy. I nie słyszałem, nawet jak sygnalizacja była udźwiękowiona, czy mam światło zielone, czy czerwone. Wtedy wolałem przeczekać, niż ruszyć, będąc kompletnie nieświadomym tego, czy mogę, czy też nie mogę przejść. Kiedyś nasunęło mi się nawet takie porównanie, które myślę pasuje do jesieni. Mianowicie w tej porze roku występuje bardzo dużo mgieł, zwłaszcza o poranku. I bardzo często kierowcy narzekają na te mgły, no bo znacząco ograniczają im widoczność. A jeżeli osoby niewidome, można powiedzieć, widzą uszami, poruszając się po mieście, to jeżeli wiatr zawiewa ci dobiegające dźwięki z otoczenia, to jest podobny efekt do opadającej mgły, która ogranicza widoczność widzącym kierowcom. Jesień ma swoje uroki. To nie jest tak, że to jest najgorsza z najgorszych pór roku, bo przecież słoneczne dni, które się czasem zdarzają, no i te jesienne wieczory, kiedy za oknem przykładowo pada deszcz, a my możemy sobie posiedzieć w domu pod ciepłym kocem, zaparzyć gorącą herbatę, posłuchać muzyki, może jakiegoś podcastu, albo obejrzeć sobie jakiś film czy serial, to też ma swoje uroki. I trzeba powiedzieć, że jesień idealnie służy temu. W kolejnym odcinku Nie widzę przeszkód zmienimy zupełnie tematykę, bowiem przeniesiemy się na basen. Tak jak już kiedyś Wam wspominałem, wróciłem do treningów na pływalni. Ostatnio nawet byłem na zawodach pływackich i zauważyłem kilka, myślę, ciekawych rzeczy, którymi będę chciał się z Wami podzielić. Na przykład opowiem Wam o tym, dlaczego osoby zupełnie niewidome muszą zakładać gogle, przez które nic nie widać. Można powiedzieć wtedy, nie widzą podwójnie. Brzmi to co najmniej dziwnie, ale jest na to wyjaśnienie. Zatem jeżeli jesteście ciekawi jakie, to odpowiedź na to i inne pytania usłyszycie w odcinku Nie widzę przeszkód numer 66. Na dzisiaj już to wszystko. Za uwagę i miło wspólnie spędzony czas dziękuję Adam Jamróz. Do usłyszenia.